Toruńska Agencja Rozwoju Regionalnego jest partnerem strategicznym Instytutu Wspierania Nowych Technologii w zakresie organizacji targów DroneTech od ich początków, czyli od dwa tysiące szesnastego roku. Wynika to z naszej misji, jaką jest wspieranie wszystkich nowych technologii w przedsiębiorstwach, a ponieważ zastosowanie dronów jest możliwe we wszystkich branżach, w rolnictwie, w ochronie środowiska, dla służb ratowniczych, służb miejskich, zakładamy, że te partnerstwa, które organizujemy tutaj w trakcie targów, są szalenie potrzebne i dlatego jest ta nasza giełda kooperacyjna. Dotychczas udało nam się doprowadzić do piętnastu takich międzynarodowych porozumień pomiędzy przedsiębiorstwami z zagranicy i naszymi polskimi przedsiębiorstwami. Jesteśmy z tego bardzo dumni i liczymy na więcej w tym roku.
This is our first year that we are participating in uh, DroneTech, uh, and so far I must say that I'm impressed by the level of organization. Uh, I would like to say that this is a perfect opportunity for companies uh, that work in the same field to uh, collaborate on, uh, on research projects and uh, work on uh, new solutions that will uh, have a positive impact on uh, everyday people's lives.
Na targach DroneTech wspieramy przedsiębiorców w ramach projektu Enterprise Europe Network. Jest to największa globalna sieć wspierania małych i średnich przedsiębiorstw. W roku ubiegłym Komisja Europejska dokonała podsumowania dziesięciu lat pracy ośrodków. E, Okazało się, iż przez te lata ponad dwieście trzydzieści tysięcy przedsiębiorstw wzięło udział w blisko siedmiuset tysiącach spotkań bilateralnych. Naszym zadaniem jest inicjować te kontakty po to, by finalnie przedsiębiorcy mogli podejmować z sobą współpracę transgraniczną.
Podczas wydarzenia DroneTech dobrym pomysłem jest giełda, której uczestnikami są również przedsiębiorcy z zagranicy. Podczas takich spotkań możemy nawiązać współpracę międzynarodową w zakresie naszych kompetencji, co znacząco zwiększa szanse zaistnienia na rynkach międzynarodowych.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tegoroczną giełdą kooperacyjną na targach DroneTech. Rok do roku odnotowujemy coraz większą liczbę uczestników. W tym roku zarejestrowało się ponad sześćdziesięciu przedsiębiorców, ale co cieszy nas najbardziej, to obecność przedsiębiorców z zagranicy. Gościliśmy bardzo dużą reprezentację z Białorusi, ale także z takich krajów jak Czechy, Szwajcaria czy Wielka Brytania.